Drodzy mieszkańcy, już od jutra zapraszamy na Bydgoski Jarmark Świąteczny. Od 6 do 22 grudnia na Moście Staromiejskim moc atrakcji, występów na żywo, dobrej gastronomii, lokalnych przysmaków, grzanego wina i wszystkich innych atrakcji, które na jarmarku być powinny. Oprócz oferty handlowej, gastronomicznej, wielu godzin występów artystycznych, pokazów rzeźbienia w lodzie, przedstawień teatralnych, pokazów kulinarnych, będzie również zimowe Wesołe Miasteczko, na które bardzo serdecznie zapraszamy nie tylko najmłodszych mieszkańców, ale również ich opiekunów. Będzie moc atrakcji, będą karuzele, będą rollercoastery, będą różne inne bardzo ciekawe atrakcje. Taki klimat jarmarku świątecznego, pięknego, podświetlonego czeka na nas już od jutra na Moście Staromiejskim i Placu Teatralnym w Bydgoszczy. Zapraszamy.